Cześć! Odcinek, na który długo czekałem. Tak naprawdę jedno z najpopularniejszych pytań, które, które zadajecie, dotyczy Nissana Leafa i informacji o tym, czy, czy warto kupić ten samochód. W zasadzie ciężko już znaleźć ten samochód w tej wersji pierwszej albo wersji poliftowej, nowy, bez przebiegu, z wykorzystaniem dotacji. Jest bardzo ciężko. Więc tak naprawdę rozmawiamy tutaj w głównej mierze o, o, o samochodach używanych. No i musimy tak naprawdę z, opowiedzieć o tym samochodzie w dwóch stronach medalu. Powiedzmy sobie o tym samochodzie w wersji bardzo taniej z tych roczników jedenasty, dwunasty, piętnasty i o samochodzie nowszym z roku dwa tysiące dziewiętnastego, z dwa tysiące dwudziestego, czyli w tej wersji poliftowej, bardzo często właśnie z baterią e, około czterdziestu kilowatogodzin, z baterią około sześćdziesięciu dwóch kilowatogodzin, czyli w tych wersjach e, naprawdę już, już nowszych. E, więc od razu chciałbym e, odpowiedzieć na jedno ważne pytanie. Czy warto kupić Nissana Leafa? No i niestety nie ma takiej do końca jednoznacznej odpowiedzi. Ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie pod kątem tak, ten samochód jest najlepszy na świecie, możecie go brać w ciemno. Niestety y, trzeba dostosować tu w przypadku tego Nissana Leafa przede wszystkim swoje codzienne przebiegi. Jest wiele osób, które dziennie robi dziesięć kilometrów i dla nich ta wersja Nissana Leafa do dwudziestu tysięcy, wersja dwudziestocztero kilowatogodzinna, która tak naprawdę będzie miała około stu kilometrów zasięgu. Myślę, że spokojnie wystarczy, doładowując dziennie te kilka kilometrów, które przejadą do pracy. Myślę, że będą z tego samochodu niezwykle zadowoleni. Dwa główne problemy, czyli brak ładowania z wykorzystaniem C C S-u, a szybkiego ładowania, oraz brak chłodzenia, aktywnego chłodzenia baterii cieczą albo klimatyzacją, układem klimatyzacji, nie jest dla nich problemem, bo tak naprawdę ta bateria prawdopodobnie nie będzie uzyskała dużych temperatur. Głównie te temperatury akumulatorów będą oscylowały w przybliżeniu do temperatury otoczenia, czyli wiemy, że maksymalnie do około trzydziestu, trzydziestu, maksymalnie pięciu stopni Celsjusza w Polsce. Jest to mega wybór, jeżeli chodzi o ten, o ten samochód. Natomiast warto też powiedzieć sobie o jednej rzeczy, o której wspomnę na końcu, o rezystancji wewnętrznej baterii. To jest taki współczynnik, taka wartość fizyczna, na którą często się nie zwraca uwagi, no bo pewnie wielu z Was myśli sobie, ok, kupuję Nissana Leafa, ważny jest S O H, ważny jest ten jedyny współczynnik. Natomiast ten współczynnik jest tak naprawdę obliczany właśnie przy wykorzystaniu również tej rezystancji wewnętrznej, która No, tak naprawdę jest stratami. Chcemy, żeby te nasze straty w przypadku ładowania, straty w przypadku rozładowywania, czyli korzystania z samochodu, oczywiście były jak najmniejsze. No i druga kwestia, czyli takie samochody Nissany Leafy z roczników dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, wersje już po takim prawdziwym polifcie, czyli wersję z baterią czterdzieści sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny, to już są samochody raczej drogie. Raczej w przybliżeniu koło sześćdziesięciu tysięcy trzeba za nie zapłacić, pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt to są tak naprawdę w zależności od przebiegu roczniki, na które, na które trzeba zwrócić uwagę. I tu pojawia się problem, bo tak naprawdę zbliżamy się już do bardzo dobrze dopracowanych samochodów elektrycznych. Zbliżamy się cenowo, konkurencyjnie do Tesla Model trzy, chociaż nie ma ona największej baterii w tej wersji Standard Range Plus, czyli ma tam około pięćdziesiąt kilowatogodzin. Może to nie być wersja wystarczająca, trzysta kilometrów zasięgu, może to być dla wielu osób trochę za mało. A więc w zasadzie jesteśmy już w cenie Opla Ampera E, którego pewnie pamiętacie, jestem nadal ogromnym fanem, mimo iż nie jestem już jego właścicielem. To wersja sześćdziesięciu kilowatogodzinna mm, miażdży Nissana Leafa chłodzeniem baterii, miażdży wykorzystaniem gniazda C C S, co zdecydowanie, zdecydowanie ułatwia podróże po Polsce. Może nie ma ten Opel Ampera takiego szybkiego ładowania siedem, powyżej siedemdziesięciu kilowatów, natomiast myślę, że w podróżach po Polsce spokojnie da sobie radę i takie czterysta kilometrów zasięgu jest spokojnie tym samochodem do uzyskania. Pojawiła się wiele lat temu moda na Nissana Leafa i ja też byłem oczywiście jego wielkim fanem, natomiast myślę, że w tym momencie zdecydowanie jest już troszkę za późno i ten samochód odstaje zdecydowanie od, od, tych, od tej swojej konkurencji, a trzecim konkurentem takim głównym to będzie Hyundai Kona i Kia e-Niro, czyli dwa samochody elektryczne, które w zasadzie są bardzo analogiczne do Opla Ampera E, natomiast są tutaj bardziej dopracowane, jeżeli chodzi o pompę ciepła, jeżeli chodzi o trójfazowe ładowanie, jeżeli chodzi o y, asystentów różnego rodzaju jazdy. Więc samochód, który wiele, wiele lat temu, te w dwa tysiące jedenastym, w dwa tysiące czternastym, piętnastym roku był prawdziwym hitem, miażdżył konkurencję, przede wszystkim też cenowo. Po latach okazało się, że tak naprawdę te baterie nie sprawdzają się aż tak dobrze, właśnie między innymi z tego powodu, że nie mają aktywnego chłodzenia. Na pewno jest to duży problem w długich podróżach. Pamiętajcie o tym, że ta bateria w momencie, kiedy nie jest chłodzona zupełnie, nawet wiatrakiem, nawet zwykłym chłodzeniem, powiedzmy sobie powietrznym, Ona tak naprawdę kisi się. Nawet w przypadku, kiedy mamy zero stopni na zewnątrz, temperatura akumulatorów po szybkim ładowaniu albo nawet po jeździe, jeździe w trasie sto dwadzieścia kilometrów na godzinę potrafi się grzać do czterdziestu do pięćdziesięciu stopni, ale to nie jest problem, że się potrafi grzać, bo w samochodach takich jak Tesla, jak najnowsze Kia, spokojnie samochód jest w stanie tą baterię schłodzić. A tutaj ona się podgrzewa właśnie z uwagi na tą rezystancję wewnętrzną, a następnie przez wiele, wiele godzin nie jest w stanie się schłodzić, nawet mimo że jesteśmy w zimie, nawet mimo że temperatury są ujemne, te akumulatory y, zupełnie nie są w stanie zmniejszyć swojej temperatury do takiej temperatury optymalnej, czyli do trzydziestu stopni Celsjusza. I teraz możemy się zapy- sobie zadać pytanie, no tak, no to w takim razie dlaczego oni to tak zrobili, że nie uzyskali aktywnego chłodzenia? No właśnie, te wiele lat temu chodziło przede wszystkim o to, żeby samochody jednak były najtańsze i żeby rywalizować ceną, żeby sprzedać jak najwięcej tych, tych modeli. No i okazuje się, że jesteśmy po premierze Nissana Leafa, nazwijmy go w wersji trzeciej, który zostanie dostarczany na wiosnę dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zupełnie inny samochód, zupełnie inna bryła. Myślę, że na pewno będzie miał troszkę większe zużycie energii, bo wiemy tutaj, że na pewno ten Nissan Leaf właśnie dzięki, dzięki tej małej bryle, dzięki niskiemu oporowi powietrza um, uzyskiwał naprawdę niskie zużycie energii, co pasowało, podobało się wielu osobom. Tak niestety ta nowa wersja Nissana Leafa nie zaskoczyła zbytnio i tak naprawdę jest to samochód bardzo zbliżony do Nissana Ariyi. Uzyskuje pojemności akumulatorów też niewiele mniejsze, uzyskuje moce ładowania, które może nie zaskakują, bo, bo jest to moc od stu pięciu kilowatów, co myślę, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, kiedy ten samochód będzie dostępny do kupienia, jednak będzie mocą zbyt małą. Natomiast może wszystko zmienić się, jeżeli poznamy oficjalne ceny tego nowego Nissana Leafa. Jeżeli będzie to kwota rzędu stu pięćdziesięciu tysięcy, no to w zasadzie może być pozamiatane. Może być pozamiatane pod kątem rywali, pod kątem tego, że samochód może z tyłu nie jest zbyt piękny, natomiast chińskich rywali cenowo może trochę zmieść. Więc tak jak widzicie, od tego, czy samochód warto kupić, czy samochód jest opłacalny i będzie łatwe podróżowanie takim samochodem, przede wszystkim zależy jego ostateczna cena. Dzisiaj chciałbym jeszcze wspomnieć o rezystancji wewnętrznej, o parametrze naszych akumulatorów, który, o którym niestety zupełnie nikt nie mówi, a który świadczy o tym, czy nasze akumulatory są zdegradowane i świadczy o tym, czy nasze akumulatory nadają się do dalszej eksploatacji. Niestety w Nissanie Leafie jest źle. Akumulatory rozgrzewają się mocno. Te akumulatory bardzo często, które są umieszczone na samym końcu, Puchną i przez to ich rezystancja wewnętrzna zaczyna rosnąć, no i przez to pojawiają się błędy w B M S-ach, czyli w tej elektronice, która monitoruje nasze akumulatory. Rozjeżdżają się nasze napięcia właśnie z uwagi na te różnego rodzaju rezystancje wewnętrzne. I tam jak będziecie logowali się do, do O B D, do jakiegoś car scanera albo innego rodzaju aplikacji, jeżeli będziecie chcieli sprawdzać wasz samochód elektryczny, waszego Nissana Leafa, całe szczęście mamy dostępne dwa współczynniki. Właśnie pierwszy z nich S O H, czyli State of Health, czyli to zdrowie naszej baterii. A natomiast jest, jest jeszcze tam jeden współczynnik, o którym rzadko kto pamięta. Jest to współczynnik H X. Współczynnik, który mówi nam właśnie o rezystancji wewnętrznej akumulatora. Pamiętajcie, ta rezystancja wewnętrzna objawia nam się rozgrzewaniem akumulatorów, przyspieszonym rozgrzewaniem akumulatorów podczas ładowania albo rozładowania. A co się dzieje z tym ciepłem? Jest pobierane z gniazdka, więc to ta sprawność naszego ładowania nie jest wystarczająco wysoka i jest grubo poniżej dziewięćdziesięciu procent, a więc okazuje się, że musimy zapłacić za załadowanie dużo więcej. Więc na pewno e, warto, sprawdzając Nissana Leafa przed zakupem, e, patrzeć na ten, również na ten współczynnik H X. Mm. Im wyższy procentowo ten współczynnik H X, tym lepiej. Dzięki serdeczne za to, że jesteście. Zachęcam serdecznie do wpadania na naszą stronę internetową w w w kropka kup e v kropka p l. Tam dowiecie się więcej o tym, jakie samochody elektryczne sprowadzamy, o tym, jakie już przyjechały do nas przede wszystkim z Holandii. Miłych podróży. Zachęcam do subskrybowania, oglądania kolejnych odcinków, a w nich więcej o samochodach elektrycznych. Cześć!